Siema, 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 z tej strony Jemdżem Jonty, a to jest kariera zawodnika, a tak dokładnie Kacpra Kozłowskiego. Zostawcie pod tym filmem, niech będą dwie łapki w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem z kariery zawodnika. A zaczynamy ten odcinek meczem z yy, Coventry, oczywiście w turnieju przedsezonowym. No i raczej nam tu nie wyjdzie. Myślałem, że będzie lepiej. Dobra, porażka w pierwszym meczu, w drugim będzie porażka. O stówę? No stówę będzie, będzie, będzie druga porażka. No i będzie dobrze. Jak wygramy, to będzie sukces. Wiedziałem. Stuwa dla mnie. Dobra, został się ostatni mecz z A D O Den Haag. Więc jak będzie przegrana, to dostaję dwie stówy. Jak na ten moment to nie idzie za dobrze w tym turnieju przedsezonowym. Nie wyjdziemy z grupy. Ale... Wow, remis! Jak to się stało? Porażka i dwa remis. Co? Dwa, dwie, dwie porażki i remis. Więc jest sukces. Tylko tak dalej trzymać należy. Już jest levela po jeden. Więc jeszcze trochę. I powołanie do kadry będzie. Kolejne treningi i nic nowego. Może tak będzie szybciej. Mecz ze Stalą Mielec, w którym na stówę nie zagram. Więc może pójdę na wypożyczenie z Pogoni. Złożę ofertę trenerowi o wypożyczenie, bo nie chcę siedzieć bez przerwy na ławce. O, jestem w pierwszym składzie. Tego się nie spodziewałem. No i pierwszy mecz. Wygraliśmy trzy do zera. Jakie trzy do zera? trzy do jednego. Nie mam bramki. No i nic. Nie ma asysty. Słaba forma. Najważniejsze, że nie przegraliśmy z Beniaminkiem.
Po pierwszym meczu jest dobrze. <laughs> O, będę mógł przejść na wypożyczenie. Najbardziej widzę taką Serię A i natychmiastowa łapka. To jest wizja. O ja. Treninga zapomniałem zrobić. No i oczywiście nie gram, bo Kurzawa gra. Remis. A gdybym ja grał, to by było dwa zero. No na ten moment wygrana i remis. No i hm, nie wiem co powiedzieć. Eee. Dobra, gram, tylko gdzie? Na skrzydle. O, będzie gol. Eee, nie ma. No i żół-, ale za to jest żółta kartka. Więc chociaż tyle dobrego. Już jest sześćdziesiąt pięć, czyli tyle, ile mam tempa. Ciekawe, czy w tym okienku transferowym jeszcze będę miał jakąś ofertę wypożyczenia. Raczej nie. Ale możliwe. E, zęby mnie bolą. Mecz z Wisłą Kraków. O, jestem w pierwszym składzie po raz kolejny. No i spodziewałem się czegoś lepiej, większego, może wygranej, ale nie wyszło. Jest jakaś oferta? Nie ma oferty. Dobra, i tak nie zagram pewnie z Warto Poznań, więc przesymulujmy sobie do dnia dwudziestego trzeciego sierpnia. Remis. Oj, słabo to widzę.
Nie no, Kozłowski jak na razie jest, ma bardzo dobry overall. Ale jedenaste miejsce Pogoni Szczecin to nie jest dobry wynik. Hmm. <laughs> Poczekamy sobie chwilę. O, Śląsk Wrocław. I gdzie jestem? Oczywiście na ławce. No i ze Śląskiem przegrywamy, o ja. Spadniemy z ligi jak nic. O, zgrupowanie kadry, a ja na nim nie jestem. Hmm. No i nikt dalej mnie nie chce e, wypożyczyć. Czemu? Przecież mi dobrze idzie. Na ten moment jesteśmy trzynaści w lidze. Nie no, forma ze Śląska Wrocław się tutaj przyszła. Nie, nie wiem dlaczego, ale wróciła ta forma z Śląska Wrocław. Tylko jest lepsza, bo w Śląsku przez większą część nie wygrywaliśmy, ale wygrywamy ostatnio. Mecz z Pogonią Szczecin. Jestem głupi. Mecz z Legią Warszawa. Yy, zagramy. Pogoń Szczecin przegrywa. To jest dopiero dobry wynik. No i dobra, w tym meczu na pewno nie zagram. Remis z Rakowem. O, mamy ofertę wypożyczenia. Od jakiego klubu? Z Rumunii, Argesz czy Agres, nie, nie wiem jak to kto mówi.
No i będę grał w lidze rumuńskiej. Chociaż dobrze, że w Rumunii, a nie gdzieś w Rosji. Mecz z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Tutaj musimy w punktach chociaż urwać. No i są trzy, więc bardzo dobrze. Z, druż- z Słabiakiem ligowym ledwo sobie poradziliśmy, ale jest, nie jest najgorzej. O, asystę miałem. To dobrze. Już sześćdziesiąt osiem jest Kozłowski. Mocny, overalla. Co ja gadam, nie wiem. Ale nie jest źle. Nie no, może zagram z Lechem Poznań, ale wątpię. Hmm. Czy coś ciekawego w wiadomościach? Nie. Mecz z Lechem Poznań będzie ważny. O, wygraliśmy! Tego się nie spodziewałem. dwa zero z Kolejorzem. A ja nawet bez asysty. No i niestety to będzie już koniec tego odcinka. Zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę i